No.
Telewizja zaraz.
Jestem Jawad, ryczy lew. Jestem królem Afryki. Potrząsa złotą grzywą i wysuwa ostre pazury. Oddajcie mi pokłon. Maja i Karol ukłoniłyby się natychmiast, ale ze strachu nie mogą się ruszyć z miejsca, a Abu ani myśli schylać swojej dumnej głowy przed lwem. Powiem to jeszcze raz, ryczy Jawad niebezpiecznie zbliżając się do nich. Oddajcie mi pokłon. Jeśli jesteś królem Afryki, trąbi z góry Abu, to na pewno możesz nam powiedzieć, gdzie ta Afryka w ogóle jest, bo właśnie tam idziemy. Jawad mruga oczami. A jak sądzisz, gdzie jesteś, głupi słoniu, ryczy, znajdujesz się w moim królestwie, a moje królestwo jest nie na mniej, jest nie mniejsze niż Wielka Afryka, mówiąc bez ogródek, moje królestwo to Afryka. Abu z trudem przełyka ślinę, patrzy na, patrzy w lewo i w prawo. Czy to może być sawanna? Jest bezgranicznie Szcze, szeroka i, nie, i bezpośrednio styka się z niebem, tak jak opowiadała, mo, opowiadała mu mama. I praktycznie sucha, sucha trawa rośnie aż po horyzont, który wznosi się ku niebu. Więc tutaj, naprawdę, tu jest Afryka. Ja jąka się Abu i zagryza war i zagryza wargę. Zawstydzony, że nie rozpoznał własnej ojczyzny. Wznosi trąbę do góry i węszy. Dopiero teraz czuje, jak intensywny zapach ma ciepłe powietrze. Pachnie kaktusami i kwiatami drzew, które nazywają płomieniami Afryki, stadami parujących bawołów i miękkim futrem antylop. Af, Afryka, ja, jąka się Abu, rozglądając się po równinie, wije się po niej rzeka. Wydaje się, że wydaje się nie mieć końca, dokładnie jak, tak jak opisywała to mama. Czy tutaj, czy tutaj mieszkają też słonie? Pyta Abu. Ależ tak, warczy Jawad, a jego oczy mo miotają podstępne błyski. Może ten głupi słoń, który nie wie nawet, gdzie mieszkają słonie, mógłby mu oddać swój smakowity bagaż. Ka kątem oka zerka na Karola i Maję, a potem głośno ryczy i z trawy wynurzają, wynurza się całe stado lwów, które zastępują Abu drogę.